Cześć, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na haul ubraniowy z Zary. Będą tutaj rzeczy w większości z wyprzedaży, natomiast dwie pary spodni będą z nowej kolekcji, ale są tak fajne, przewiewne, dobrze wyglądają, nadają się na co dzień, jak i do biura, dlatego postanowiłam, że Wam je tutaj pokażę. Ogólnie jest taki upał. Dzisiaj, słuchajcie, jest chyba najcieplejszy dzień, jest 36 stopni w cieniu w tym momencie i ja się rozpływam, więc mam nadzieję, że uda mi się jakoś to nagrać. Ogólnie pierwszą rzecz z wyprzedaży mam już na sobie, ona w ogóle mam ją w trzech kolorach, także nie zdziwcie się, że mam tutaj metkę, bo po prostu chciałam już założyć, żeby wiecie, <laughs> się nie przebierać co chwilę. I tak, linki zostawię Wam standardowo na dole. Te rzeczy jeszcze powinny być dostępne, one ciągle wracają, także jeżeli czegoś nie ma w momencie, kiedy zajrzycie na stronę, to polujcie, bo na pewno się jeszcze pojawi. Także ja tak polowałam na wszystko i słuchajcie, zobaczcie, udało mi się wszystkie rzeczy, które chciałam kupić. I zacznijmy może właśnie od tej bluzki, którą mam na sobie. Słuchajcie, kupiłam ten top w trzech kolorach, a w ogóle występuje w czterech. Jest jeszcze taki pomarańczowy, coś takiego. Natomiast mi się bardzo spodobał kolor nude, potem dokupiłam sobie właśnie ecru i taką fuksję. Kupiłam, a potem zobaczyłam na Instagramie, że więcej dziewczyn się skusiło na ten top i słuchajcie, przepięknie on wygląda do jeansów, do spodenek jeansowych, tak jak ja mam teraz, do spódnicy, do wszystkiego. Cena oryginalna to jest, słuchajcie, 69 zł, natomiast te topy kupiłam za jeden chyba za 39 zł, a pozostałe za 29, bo te ceny tam się co chwilę w Zarze zmieniają, także uważam, że za taką cenę naprawdę warto go kupić. Wzięłam rozmiar L, dlatego że słuchajcie, tu jest taki mały problemik z tym topem, bo to, co wy tutaj widzicie, to nie jest jakby stanik wbudowany. Ja też tak myślałam, ale to jest płaskie. To jest, słuchajcie, tylko jakby zaznaczone miejsce, gdzie ma być biust, ale wy tu biustu nie schowacie, bo tu nie jest tak jak stanik, wiecie, że <laughs> po prostu zakładacie i to wam podtrzymuje. To w ogóle jakby nie. Nie wiem, czy kojarzycie takie t-shirty z takim zaznaczonym biustem. To jest właśnie coś takiego, także ja wzięłam L-kę, żeby właśnie te jakby tutaj przeszycia się wszystko tutaj zgadzało, natomiast właśnie przez to, jakiś pies szczeka, natomiast właśnie przez to, że wzięłam tą L-kę, to ona trochę mi jest tutaj jakby za szeroka i delikatnie jak się za bardzo ruszam, podchodzi mi do góry. Także muszę z tym uważać, natomiast to nie jest jakiś wielki problem. Ja też nie wiem, czy będę samą tą bluzkę tak nosiła. Raczej jeżeli będę gdzieś w niej tak, to albo będę stała, albo będę siedziała. W ogóle w planie mam ją nosić właśnie pod ramoneskę, pod marynarkę, pod cokolwiek, także uważam, że te bluzki są, słuchajcie, przepiękne i za taką cenę naprawdę warto je kupić. To jest taka baza do wszystkiego, tylko oczywiście trzeba lubić takie bluzki, bo to jest takie, no jakby nie patrzeć, jak bielizna wygląda, także, ale mi się mega to podoba, właśnie do jeanów, do adidasów po prostu super.
Potem jak będę na końcu nagrywała wam przebitki, bo teraz dzisiaj zrobię trochę inaczej. Na końcu po prostu będę przymierzała te bluzki ze spodniami, takie od razu zestawy będę wam tworzyła z tego, bo wybaczcie, ale jest tak gorąco, że nie chcę mi się teraz każdej rzeczy zakładać na siebie. Także wszystko zobaczycie na końcu. I teraz kolejna bluzka. To jest bardzo niepozorna bluzka, która, słuchajcie, przepięknie wygląda. Ja chciałam trochę tych właśnie postawić na jasne kolory, kupić więcej tych jasnych ciuchów. I skusiłam się na taki top. On jest z przodu marszczony, ale słuchajcie, tu znowu jest kolor ecru. On wygląda tak ładnie. To jest taki zwykły top, a naprawdę prezentuje się bardzo dobrze. Był jeszcze chyba w kolorze czarnym, ale tak jak mówię, trochę chciałam odejść od tych ciemnych kolorów i skusiłam się na ten ecru. Nie wiem, jaka była normalna cena, bo tu nie ma ceny, ale ja zapłaciłam za niego chyba też 29 albo 39 zł. Już teraz nie pamiętam. Także rozmiar M, dlatego że akurat w tej bluzce tu znowu było to samo. Ona była po prostu, L-ka była za szeroka tutaj, więc wzięłam sobie M-kę i M-ka jest, wzięłam sobie M-kę i M-ka jest idealna. Tyle, że tutaj jest też inna sytuacja, bo tutaj jakby nie jest zaznaczony ten biust, więc no tutaj mogłam sobie pozwolić na M-kę. W tej bluzce bym nie mogła, bo po prostu by tutaj było, brzydko by to wyglądało. Także to jest kolejna bluzka i body. Body już widziałyście w ostatnim vlogu. Białego Wam nie pokażę, bo tak byle jak sobie zszyłam, ale muszę coś innego wymyśleć, dlatego że, słuchajcie, to jest też body, które pięknie podkreśla biust. W ogóle całą sylwetkę, słuchajcie, przepięknie w ogóle leży. Występuje jeszcze w kolorze takim taupe, może też kupię, nie wiem. Natomiast tu jest problem też, jak Wam mówiłam, z długością tego body, ponieważ słuchajcie, w ogóle nie wiem, czy widzicie, przód jest dłuższy niż tył i jak zapinacie, to to zapięcie nie jest na środku, tylko przesuwa się do tyłu. To nie jest jakiś problem, tylko problemem jest ta ilość materiału, bo słuchajcie, tego materiału, ja jestem wysoka, mam 1,75 m, a tego materiału tutaj z przodu jest tak dużo, że ten biust, jak się ruszam, właśnie idzie mi do góry, bo tu znowu, słuchajcie, to nie jest jakby miejsce na biust, to jest tylko zaznaczony biust, tak jak w tych bluzkach, więc nie wiem, jeżeli macie jakiś patent, co z tym zrobić, jak to skrócić, to dajcie koniecznie znać. Ja spróbowałam ten materiał tutaj sobie złapać, tak żeby nie za wysoko też, żeby wiecie, mi ze spodni nie wychodziło, ale średnio to wygląda. Natomiast ja na pewno zostawię te body, bo jest po prostu piękne. I cena, i to też pod marynarkę, pod wszystko można założyć, cena oryginalna, znowu nie ma, ale chyba 69 zł, a ja zapłaciłam 29 i 39, także rozmiar L. Miałam też M-kę w domu, M-ka tak samo długa była, tylko po prostu była dużo węższa tutaj, także no nie dla mnie.
I to już wszystko, jeśli chodzi, słuchajcie, o bluzki. Teraz pokażę Wam spodnie. Zacznę od spodni. To wszystko będą spodnie szerokie, także żadnych rurek, nic takiego tutaj nie będzie. I pierwsze spodnie, które w ogóle występują też w komplecie z marynarką. Ja nie wiem, czy tutaj są takie paski, czy mi się wydaje na ekranie. Jeżeli są, to przepraszam, ale starałam się to światło dopasować, żeby za bardzo nie świeciło i żeby też za ciemno nie było. Także spodnie są też w kolorze ecru i to są takie proste, zobaczcie, długie spodnie. One wcale nie są cienkie, to jest dość gruby materiał, stan jest wysoki i powiem Wam, jaki to jest w ogóle materiał, bo nawet nie wiem. To jest poliester 74%, 20% wiskoza i elastan, także spoko. Myślę, że na wieczory jakieś takie letnie, nawet jesienne, jak najbardziej do swetra czy do golfu jakiegoś, także fajne spodnie. One są dość długie, jak zaraz zobaczycie. I początkowa cena tych spodni to było 139 zł, natomiast ja je kupiłam za 79. Wzięłam rozmiar L. M-ka też była ok, tylko słuchajcie, problem był taki, że tu z tyłu, na tyłku się brzydko układała M-ka, tak jakby, właśnie nie wiem, no coś było nie tak z tą M-ką, więc stwierdziłam, że wezmę sobie L-kę i zaraz zobaczycie, jak one leżą. Są troszeczkę luźne, ale tak wiecie, wyglądają naprawdę dobrze. I dwie pary spodni, o których Wam mówiłam na początku. To są spodnie, które pojawiają się chyba, z tego co wiem, co roku w Zarze. Wzięłam w kolorze czarnym i jasnym. To jest, zobaczcie, podobny do tego, ale troszeczkę jakby inny odcień beżu. Bardziej jakby chłodny. Ja w ogóle na początku myślałam, że one są białe, ale one nie są białe. I teraz tak, to są, słuchajcie, spodnie na gumce. One kieszeni nie mają. To jest jakiś tam poliester. Chyba nie mają. Nie, nie mają. To jest jakiś tam poliester, ale on jest bardzo, słuchajcie, przewiewny ten materiał. Naprawdę. Super się układają. Wyglądają trochę jak taka długa spódnica. Może powinnam Wam na jasnych pokazywać, a nie na ciemnych. Wyglądają jak trochę taka spódnica. I zobaczcie, mega szerokie, takie gnioty. Z tego absolutnie nie trzeba prasować, bo to cały właśnie urok jest w tym, że one tak wyglądają, jak wyglądają. Najpierw miałam M-ki, ale słuchajcie, one są bardzo ciasne w pasie, dlatego zdecydowałam się na L-ki, a nawet miałam XL-ki w domu, ale XL-ki już za bardzo były takie, wiecie, w pasie i w biodrach za szerokie, bo dość duża jest różnica między L-ką a XL-ką, także cena tych spodni 99 zł. Uważam, że są naprawdę ekstra, jak zresztą zaraz zobaczycie. Można i założyć do nich klapki i adidasy. Wszystko ładnie wygląda, właśnie tego typu topy. I to naprawdę stylówkę macie gotową za wcale nie takie duże pieniądze. Także dobra, wiecie co, ja wskakuję w pierwszy outfit, założę może którejś ze spodni i do tego którąś z tych kolorowych bluzek i już Wam się pokazuję. Słuchajcie, mam nadzieję, że się nie roztopię. Nie patrzcie na moją twarz, bo <laughs> wszystko spływa ze mnie. W każdym razie, jeśli chodzi o bluzkę, założyłam tę najjaśniejszą. Ona pięknie komponuje się z beżem tych spodni, bo to jest bardzo podobny odcień. Bluzka jest trochę cieplejsza jakby, ale ładnie to wygląda, także zobaczcie. Taki zestawik, na to zarzucić marynarkę i moim zdaniem super by to wyglądało. Spodnie są bardzo długie, w pasie są jakby ok i tutaj po długości są luźne, także mniejsze nie mogłyby być, bo one też nie mogą się Wam tu opinać na biodrach, także no bo wtedy będą Wam w tyłek wchodziły, tak jak MK w moim przypadku. Także bardzo mi się ten zestaw podoba. I teraz wystarczy założyć do tego na przykład Superstary, zarzucić ramoneskę i uważam, że to jest bardzo fajny outfit na jakieś wyjście wieczorne, także podoba mi się ten zestaw. I teraz pokażę Wam zestawik numer 2. I słuchajcie, zostałam w tych spodniach, żeby pokazać Wam tą drugą jasną bluzkę. Patrzcie, jak ładnie to wygląda, jeszcze przy opalonej skórze. Normalnie nasmarowałabym się jeszcze jakimś świecącym balsamem i moim zdaniem wygląda to ekstra. Bardzo fajna, rozświetlająca bluzka w stylu takiej, jakiej lubię, czyli na ramionczkach. Ja rękawów nie potrzebuję, słuchajcie, do życia, naprawdę. Tak się odzwyczaiłam od bluzek z rękawami, że teraz chodzę tylko w topach. Bardzo ładny. Ja w ogóle nie wiem, czy oprócz czarnego jeszcze był jakiś kolor, czy był po prostu wykupiony, ale jest mega przyjemny, też ładnie wygląda przez to marszczenie, także uważam, że za taką cenę to jest taka alternatywa dla zwykłego takiego topu na ramionczkach, który też kosztuje 39 zł albo i więcej już teraz, więc no wydaje mi się, że to jest bardziej takie efektowne i właśnie fajnie będzie wyglądało, fajniej po prostu niż zwykły top pod marynarkę czy pod cokolwiek innego, także podoba mi się. Czy ktoś tu czekał na róż? Proszę bardzo, słuchajcie, <laughs> różowa bluzka. Oszukałam Was, te spodnie mają kieszenie. Także mega wygodne. Te spodnie oczywiście trochę prześwitują, te jasne, więc bielizna musi być tutaj miód. Oczywiście też tutaj pewnie będzie mocno prześwitywało, bo jest okno naprzeciwko, ale jak tak normalnie się stoi i patrzy na te spodnie, na kogoś w tych spodniach, to po prostu delikatnie widać zarys bielizny, ale też tak bez przesady, także bardzo mi się podobają. One są takie wygodne, słuchajcie, w ogóle przewiewne, także tutaj to, że to jest poliester, nie ma większego znaczenia. Także bardzo fajny zestaw, mega mi się podobają te ubrania. Jak widzicie, dzisiaj wszystko chwalę, bo to są wszystko rzeczy, które na pewno ze mną zostają i absolutnie <laughs> nie mam w planach ich oddać. Także fajnie, ładnie to razem też wygląda. Ja bardziej chyba tą różową bluzkę bym widziała do czarnych spodni, ale na koniec zostawiłam Wam czarny zestawik, bo Nie mogłam po prostu założyć, źle to rozplanowałam i nie mogłam założyć do tych spodni body, bo body by mi się tutaj prześwitywało, wiecie, pod spodniami, także... No dobra, i czas na ostatni zestaw, oczywiście czarny. No i dobrze, słuchajcie, czas na zestawik ostatni, czarny. Zacznijmy od body. No body wygląda przepięknie, już przy białym Wam mówiłam, że pięknie się tutaj układa, ładnie wygląda dekolt, zresztą cała sylwetka ładnie wygląda, tu jest dużo marszczeń i przez to jakby wszystko jest ukryte, także to jest genialne, bo jak body jest takie gładkie, to jednak lubi coś tam podkreślić. W tym przypadku tutaj macie wszystko to, czego nie chcecie, ukryte, także to jest ekstra. I mam też wrażenie, że to czarne jest ciut krótsze niż to białe. Nie wiem, może mi się wydaje, ale jakby tego materiału było troszeczkę mniej. Natomiast założę raz i zobaczę, czy faktycznie jest potrzeba, żeby też to zszywać, czy nie. Jeszcze też sobie zmierzę zresztą z białym, bo jakoś tak dziwnie, ale mam wrażenie, że no, że tak się nie podsuwa do góry. Także dobra, a jeśli chodzi o spodnie, to zobaczcie. No pięknie to wygląda razem. Do tego klapki, jakiś koszyk i zobaczcie, jaki ładny outfit. Gotowy outfit na jakieś wyjście wieczorne, także no co mam wam dużo mówić, słuchajcie. Podoba mi się. Także słuchajcie, to już jest wszystko w tym filmiku. Trochę był chaotyczny, trochę będzie pewnie pocięty, dlatego że jest mi bardzo gorąco. Ja już się tutaj rozpływam, jak już mówiłam chyba 100 razy w tym filmiku. Także mam nadzieję, że mimo to fajnie Wam się oglądało, że podobał Wam się ten filmik. Zostawicie po sobie jakiś ślad, komentarz, łapkę w górę. I co? Widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pewnie będzie to vlog, także do zobaczenia niedługo.